Dzisiaj przedstawię Państwu, jak sprawdzić swój adres IP dostarczany przez naszego usługodawcę internetowego do naszego routera. Zapraszam do oglądania. Wchodzimy sobie w przeglądarkę internetową i w adres wyszukiwania wpisujemy moje IP. Pamiętajcie, żeby nie udostępniać nikomu żadnych swoich adresów IP, przez co możecie zwiększyć swoje bezpieczeństwo w sieci i być mniej podatnymi na ataki wirusów. I tutaj wchodzimy sobie w tą stronę moje IP i na ekranie wyświetla nam się nasze IP. I tutaj na tej stronie widnieje nasz adres IP. Dzięki za dotrwanie do końca, trzymaj się, cześć.